Witajcie, witajcie, witajcie. Dzisiaj mówimy szeptem.
Przepraszam.
Odpalimy sobie taką kurde paczkę całą. Nie no, może nie całą, bo braknie nam czasu dzisiaj. FP3 na certyfikacie. No i co? 2024 rok, najnowsza partia, jaka wyszła. Jeszcze pachnie nowością, kartoną, no z kartona. Więc no, 1,8 grama. Opisywać już tego nie będę, bo to jest prawie to samo, tylko rok do przodu. O, jedna kreska, <laughs> jeszcze lepiej, więc
Ile to ma mieć? 1,8.
1,8, no. Tył opakowania.
Stara wersja miała 3 gramy, tak?
No, będzie albo już jest odcinek na kanale. No i tutaj mamy, no zauważyłem, uwaga, bardzo głośno. Tego nie było w 23 roku. No, klaserek. Ale to chyba będzie to samo, tylko nie wiem. Zobaczymy. Szybki teścik to będzie. Zobaczymy.
No.
No jednak nie.
To ma z tyłu właśnie. Zabezpieczenie.
Dobra. <laughs>
Długi ląd.
No. Długi lącik, zobaczymy.
Na wyciągniętej ręce, moi drodzy. Kładziemy lub stawiamy. Odpalamy i uciekamy. Fajna flara wypadła. Głośno.
No.
Fajna, głośna petardka.
Może byk.
Mhm. Strzela jak 1,8.
No. FP3, no to nie jest to samo co kiedyś, no bo <laughs> dziurka po starej wersji.
Zrobimy nową wersję.
Więc najnowszy rok, nie wiem, czy się coś różni od 2023. Może tam tylko napisem, uwaga, bardzo głośne. I tylko tyle, nie?
Trawa przytłumiła.
No, mega przytłumiło. O, tutaj gniazdko takie. Napalnik malutki. No, <laughs> nie jak stara wersja.
3-gramowy, no co ty chcesz?
No. <laughs> No, to będzie bardziej chyba bonusowy film. <laughs> Taki szybki. Bo jeszcze mamy z dobre 4-5 filmów jeszcze do nagrania. No.
Taka najnowsza wersja. O.
Poszło. I
No.
mega moc.
Może być, no.
Mega moc.
Ja bym na przykład brał te bulldogi dwugramowe, albańskie petardy.
No ale synek, no. Petarda petardzie nierówna, wiadomo.
No tu jest. No tak.
No a plus jest to, że macie fajny długi ląd, tak?
No i flarę, nie? Bo petardy albańskie nie mają.
Flara, tak.
No i znowu żeś się poparzył.
A to z ląda, z ląda.
Aha. Może się skrócił chyba.
Nie.
Nie?
No. I w garnuszku jednak zawsze akustyka jest lepsza.
Ale kto ma znowu garnek pod ten... pod ręką? O. O, ostatnia sztuka. Papierka nie zgubić tego, co był na klaserku.
Ląd długi. Mamy czas na ucieczkę. O.
Mhm.
I gitara. Gitara piękna. I nie są złe.
No, wir powstał.
Wir powstał są.
<laughs> No, 4 minutki. Szybki, krótki teścik. Jednak to nie jest mocniejsze, ani słabsze. Jest jednakowe, więc no.
Nie popsuli się.
No.
Z jakością prochu się nie popsuli.
O.
O, widzicie.
Takie chmurki.
Coś znowu idzie. O.
Uuu.
Coś znowu idzie.
Zdążyliśmy odpalić, kurde, bez szumów.
Przepraszamy. No.
No teraz pod koniec, ale teraz to może wiać. <laughs>
A ja jeszcze nie są już, bo mam zamiar nakręcić resztę filmów.
No. Dobra, klasycznie.
Dobra.
Subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się mocno. Z mojej strony tyle.
Dziękujemy, że z nami jesteście.
<laughs> Tyle, hej.
Na razie.